Dzisiaj kolejny dzień prac. <clears throat> Zabieramy się tym razem za przednie boczki. Demontaż wszystkich akcesoriów, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. No i zobaczymy, może uda się tutaj jeszcze co nieco wyciągnąć z deski rozdzielczej, a później bierzemy się za demontaż tylnego błotnika. dziesięć minut pracy i pierwsza korba od szyby odkręcona. Jeszcze trzy. <laughs> No i udało się. dwadzieścia parę minut i boczek z przodu zdjęty. Muszę pamiętać, żeby jak będę zakładał kolce obicia z papieru, żeby zastosować jak coś taki sam pomysł, jak tutaj zrobiono. Na sznurek, uszczelkę i zdejmuje się to niesamowicie precyzyjnie. No, genialny pomysł. Może to jest stałe rozwiązanie, ale mnie się i, i o tym, i to jest stosowane w każdym samochodzie starym, ale dla mnie to jest coś niesamowitego. W poprzednich drzwiach już zdemontowałem yy, korbkę od okna, ale to jest jedyna możliwość, żebym wam mógł zaprezentować, jak świetnie to działa i funkcjonuje. Cyk. I mamy już przewiew. I cyk. Zamknięte. Super. Miałem się za deskę rozdzielczą, ale jest już, miałem zablokowaną klapę maski, ale udało się ją odblokować, także zaraz będzie. Zobaczycie, co jest w środku. Więc maska już zdjęta. Z zewnątrz to każdy ją widział. A teraz zobaczmy, jak wygląda w środku. Od wewnątrz. I wygląda całkiem spoko. Trochę rdzy się pozbyć. Proszę, co tu jest? Nawet lampka pewnie oświetlająca to wnętrze silnika. Niesamowite. Ciekawe, czy to jest samoróbka, czy to oryginał. Muszę sprawdzić. No, a tak wygląda w środku. Tutaj widać ucięty, uciętą część podłużnicy, jednej jak i drugiej. Jest trochę rdzy, trochę dziur, ale jestem dobrej myśli.
Demontowałem też wlot powietrza. Obok też jest, razem z wlotem jest najprawdopodobniej nagrzewnica. Um, fajnie jest mieć te części, bo w poprzednim Admirale też je mam, więc na pewno w zapasie będą. Pytanie tylko, w jakim stopniu będzie można je zregenerować. Zderzak już prawie odkręcony, aczkolwiek trzyma się na dwóch jakichś zaczepach. Nie mam pomysłu, jak się za to zabrać. Muszę chyba pomyśleć, przewertować instrukcję obsługi i w sumie na dziś to będzie koniec. Chyba wystarczy walki. I tak było dużo zrobione. Boczki rozebrane. Maska usunięta. Także dostęp do komory silnika jest. No, tutaj maska i jest. I wlot powietrza i nagrzewnica. No dobra, to tyle. Dzień kolejny. Problem ze zdjęciem zderzaka był. I już szykowałem na zderzak tego oto brzeszczota. No ale znalazłem w instrukcji, że tu zderzak trzyma się jeszcze na jednej nakrętce. Zarówno z jednej, jak i drugiej strony. No jednak możliwość posiadania instrukcji obsługi no jest nieoceniona. Dobra, zabieramy się za ściąganie zderzaka. I cyk, tylny zderzak zdjęty. Od spodu wygląda mało ciekawie, ale zobaczymy, co tutaj się będzie dalej działo. Zanim zaczniemy go robić, to jeszcze sporo, sporo czasu minie od wewnątrz. No tak jak w instrukcji napisane, skręcany z trzech części na śruby. Tutaj jedno mocowanie udało się bez problemu wyciągnąć, z drugim walczyliśmy, aby tutaj dostać się do śruby, ale jest to wszystko do, do naprawienia. No, a tak wygląda Admirał bez dubska. Także im dalej w las, tym więcej drzew. No, a jeszcze na sam koniec yy, zastanawiałem się, czy ta lampka jest yy, samoróbką, czy też wyposażeniem yy, seryjnym. No i jasnej informacji nie znalazłem w instrukcji obsługi, że w tym miejscu jakby znajduje się y, lampka. Natomiast przejrzałem wiele innych y, zdjęć admirałów i dyplomatów, jakie posiadam i muszę przyznać, że jestem mile zaskoczony, iż jest to wyposażenie seryjne. W wielu innych właśnie samochodach tej grupy można było taką lampkę zaobserwować. Coś niesamowitego. No dobra, a tymczasem to wszystko z relacji na, na tę pracę. Zderzak ściągnięty, boczki ściągnięte, więc myślę, że można kończyć. Dobra, dzięki wielkie.